Słuchasz Kostkowego Radia.
I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? Are you with me? Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?
Słuchasz Kostkowego Radia.
To znowu ty. Rzuciłam spojrzenia dwa. Spieszysz się gdzieś. Na pewno już kogoś masz. Umówiłeś się z nią na komedię w jednym z kin. Nie obchodzi mnie to, bilet mam już obok kupiony na choćby jeden krótki dzień i noc. Na parę chwil pożyczę cię na rok.
I obiecuję, że w idealnym stanie oddam cię. O, lecz ona dobrze wie, że to zły zwyczaj pożyczać. To przecież nic takiego, zabiorę cię w daleki lot. Skoczymy na chwilę gdzieś, chcę się przejrzeć choć raz, tak cudownie w oczach twych. Wtedy zacznę się bać, że cię lepiej poznam i nie oddam na choćby jeden krótki dzień i noc. Na parę chwil pożyczę cię na rok i obiecuję, że w idealnym stanie oddam cię. O, lecz ona dobrze wie, że to zły zwyczaj pożyczać. Nie pożyczaj go, nie pożyczaj, nie pożyczaj, nie pożyczaj go, nie pożyczaj go, nie pożyczaj, nie pożyczaj, nie pożyczaj go. To się staje niebezpieczne, z każdą chwilą coraz bardziej chcę go zatrzymać w moim sercu, a to wszystko skończy się może źle. Na choćby jeden krótki dzień i noc, na parę chwil pożyczę cię na rok i obiecuję, że w idealnym stanie oddam cię. O, lecz ona dobrze wie, że to zły zwyczaj pożyczać na choćby jeden krótki dzień i noc. Na parę chwil pożyczę cię na rok i obiecuję, że w idealnym stanie oddam cię. O, lecz ona dobrze wie, że to zły zwyczaj pożyczać na choćby jeden krótki dzień i noc.
Słuchasz Kostkowego Radia. Słuchasz Kostkowego Radia.
Uwaga, uwaga! Została ostatnia minutka do przesilenia letniego. Już za chwilę astronomiczne lato stanie się faktem. Wprowadzamy Was w ten klimat, zaczynamy sekwencję napięcia.
Klucze, on ma naszywkę Wu-Tang i wpisał mi się dziś.
Niż to już za moment.
Tłumi mój żal, mówię sobie, tańcz, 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 może to.
Trzymajcie się coraz bliżej. Jeszcze chwila. Już, zaraz, czas na wielkie odliczanie.
I gąszcz pytań miliony, budzi się.
Niż dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. T przesilenie letnie. Więcej niż mamy godzinę szesnastą pięćdziesiąt osiem. To właśnie teraz Słońce osiągnęło swój najwyższy punkt na niebie w skali roku. Od teraz dni powoli będą się skracać, ale lato właśnie się zaczyna. Witamy Was w astronomicznym Od teraz, to jest ten moment, w którym dni zaczynają się powoli skracać. Nie od razu, nie gwałtownie, ale dzień po dniu, sekunda po sekundzie, będziemy zmierzać ku jesieni. Więcej niż ale spokojnie, lato dopiero się zaczęło. A my mamy przed sobą wiele słonecznych chwil. Więcej niż a teraz, damy wam krótką przerwę, chwilkę na oddech i odświeżenie umysłu po tym emocjonującym odliczaniu. Więcej niż ale nie odchodźcie daleko, bo już za minutkę wybije siedemnasta, a to oznacza czas na wiadomości. Myślnik, myślnik, myślnik.
To słynna figura Matki Boskiej Bolesnej przy sanktuarium Matki Boskiej Bolesnej w Konotopiu. Konotopie to niewielka wieś między Toruniem a Lipnem. To tutaj do tej pory pielgrzymowali ludzie z parafii w Lipnie, Włocławku, ale też części parafii płockich. No już niedługo ta figura nie będzie tak słynna, bo prawdopodobnie pielgrzymi skupią swoją uwagę na wielkim, gigantycznym pomniku Matki Boskiej, który tutaj niedaleko się buduje. W przyszłym roku już będzie ukończony. To pomnik pięćdziesięciopięciometrowy z windą, która będzie woziła turystów i pielgrzymów na taras widokowy. Pomnik wyższy od Jezusa w Świebodzinie, pomnik wyższy też od Jezusa w Rio de Janeiro. Fundatorami tego pomnika są Grażyna i Roman Karkosikowie. Roman Karkosik to słynny miliarder z regionu, główny akcjonariusz spółki Boryszew. Jeśli nie skojarzyli Państwo od razu, co to jest za firma, to jest to firma produkująca znane płyny motoryzacyjne Borygo. Przyjechaliśmy tutaj porozmawiać z burmistrzem, z sołtysem i z mieszkańcami na temat tego, co myślą o powstawaniu tego gigantycznego pomnika i co to będzie znaczyło dla regionu.
Panie sołtysie, od czego trzeba zacząć? Bo budowa już ruszyła, ale rozumiem, że do tego potrzebna jest jeszcze cała infrastruktura, żeby to później działało tak jak potrzeba.
No tak, na tyle co jestem zorientowany, no tak ja sobie myślę, że jakiś powinien być zjazd z tej dziesiątki, bo to nie ma tam. I musi być jakieś przygotowanie takie, y, sanitaria, no bo no i jakieś chyba też y, odnośnie gastronomii, bo tutaj tak nie ma blisko. Tam jedynie do, do Lipna i tu jest takie małe, mała taka gastronomia, ale to mi się wydaje, że jest przymałe. No ja nie wiem, ale z mojej wiedzy, no to chyba będzie na pewno jakieś dużo atrakcyjne miejsce, bo <clears throat> dlatego, że będzie największa figura w świecie, nie tylko w Polsce, ale w świecie.
Panie burmistrzu, co dla regionu oznacza budowanie tego pomnika Matki Boskiej?
Drodzy Państwo, jesteśmy małą gminą wiejsko-miejską, ale doskonale zlokalizowaną, bo przy trasie numer dziesięć. Dla nas, dla mieszkańców to jest ogromna szansa na rozwój naszej miejscowości, na rozwój całej gminy. Nie jesteśmy bogatym samorządem. Głównie tutaj u nas mamy tylko rolników, nie ma zakładów pracy dużych, nie ma dużych przedsiębiorców. Dlatego też my upatrujemy szansę przy okazji właśnie budowy tego pomnika, że mieszkańcy będą mogli znaleźć nowe źródła dochodu, nowe miejsca pracy, a turyści czy pielgrzymi, którzy tutaj do nas przyjadą, zobaczą naszą gminę i może zostaną też, że tak powiem, na dłużej, gdyż mamy bardzo rekreacyjne tereny, mamy dużo jezior.
Mieszkańcy gminy Kikół są szczęśliwi, że ten pięćdziesięciopięciometrowy pomnik powstanie, dlatego że wraz z nim będzie to możliwość otwarcia wielu nowych biznesów. Proboszcz parafii w Kikole, choć nie wypowiada się do mediów, przekazał taką krótką informację, że jest też szczęśliwy, ma nadzieję, że projekt zostanie zrealizowany, a już wiemy, że zostanie zrealizowany w połowie sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nastąpi oficjalne odsłonięcie pomnika, a tutaj pod kościołem w Kikole jesteśmy nieprzypadkowo, dlatego że ten pomnik pięćdziesięciopięciometrowy będzie wyglądał dokładnie tak jak ten. To jest jego miniatura, choć może trudno nazwać to miniaturą, bo jak Państwo widzą, różnica wzrostu między mną a tą Maryją jest, jest bardzo duża. Natomiast tak, dokładnie tak będzie wyglądał ten pomnik. Na górze będzie miał też takie róże na głowie. Te róże będą podświetlone po to, żeby z daleka samoloty i helikoptery, żeby piloci widzieli, że ten wysoki pomnik jest usytuowany właśnie w tym miejscu. No i tam na samej górze będzie się znajdował wspomniany wcześniej taras widokowy.
Ja się cieszę i proszę Boga codziennie, żebym doczekała, bo już mam swoje latka, ale żebym doczekała jeszcze, chociaż zobaczyła, jak Matka Boska będzie wyglądała.
No.
To już w przyszłym roku.
To doczekasz.
A ja nie wiem, czy, nie wiem, czy doczekam.
Doczeka pani, na pewno tego życzymy.
Ja też mówię.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Ja też. No ja to mogę powiedzieć, mogę nie doczekać, ale ty jesteś dużo młodsza ode mnie.
Ale tam nie ma... No ale mogę...
Doczekają panie obie, naprawdę życzymy tego, żeby się udało.
Ja naprawdę doczekam, bo ja jestem długowieczna.
No właśnie.
Ja tak szybko się nie poddaję.
Super.
No, ale w razie czego to też przyjadę i też chcę zobaczyć z ciekawości i będę bardzo zadowolona.
Takie miał życzenie pan, który tutaj mieszka, zainwestował, więc myślę, że to się jakoś tam, no, gdzieś tam, no, dla gminy będzie na plus.
On, ten pomnik, będzie przypominał ludziom, żeby wierzyli w coś. To jest symbol naszej polskiej ziemi. Matka Boska, Pan Jezus. No, bardzo dobrze.
No jak pan Karkosik tak chciał, to niech tak zrobi.
Ale jakie mogą być plusy tego na przykład dla regionu państwa?
Może więcej osób będzie tu przyjeżdżać, pozna te regiony. Nie będzie to już taka mała wieś.
Słuchasz Kostkowego Radia.
Will things ever be the same again? It's the final countdown. The final countdown. Oh, we're heading for Venus, Venus, and still we stand tall. 'Cause maybe they've seen us and welcome us all, yeah. With so many light years to go and things to be found, I'm sure that we all miss her so. It's the final countdown. The final countdown. The final countdown. The final countdown. Oh, it's the final countdown. The final countdown. The final countdown. It's the final countdown. We're leaving together. The final countdown. We'll all miss her so. It's the final
Słuchasz Kostkowego Radia.
Wracam do starych czasów, zmieniam na gadu status. Lecę do ciebie jak Pegasus, tak tęsknię. Ja chcę jak na filmach, gdzie jest nasz la la land. Żyćko się słabo klika, ja chcę. A ja chcę jak na filmach żyć, zmyję cały syf, zmyję i nie będzie bolało. Miało być jak w filmie, mieliśmy nasz la la land, wciąż mnie uwiera ciebie brak. Zostań jeszcze chwilę, coś mi się może stać, jak stać nie będziesz przy mnie blisko tak. Gdzie jest nasz la la land? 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 Ja mam na szyi klucze, on ma naszywkę Wu-Tang i wpisał mi się dziś do złotych myśli. Serce łomocze tak, że ciężko zebrać myśli. Czy tylko mi się to tak śni? A ja chcę jak na filmach żyć, zmyję cały syf, zmyję i nie będzie bolało. Miało być jak w filmie, mieliśmy nasz la la land, wciąż mnie uwiera ciebie brak. Zostań jeszcze chwilę, coś mi się może stać, jak stać nie będziesz przy mnie blisko tak. Gdzie jest nasz la la land? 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 Miało być jak w filmie, mieliśmy nasz la la land, wciąż mnie uwiera ciebie brak. Zostań jeszcze chwilę, coś mi się może stać, jak stać nie będziesz przy mnie blisko tak. Gdzie jest nasz la la land? Gdzie jest nasz la la land? Gdzie jest nasz la la land? Gdzie jest nasz
My tańczymy z Michałem i wszyscy szybko chodźcie też, dobra? Na pięć sekund.
Wszyscy. Rzucajcie wszystko i chodźcie.
No to uwaga, gotowi?
Uwaga, wszyscy w gotowości, będziemy dołączali, a ja
Ale szybko!
Robimy dubla.
Dobra, no dawaj. Let's go! Powiedz im. Dobra. Już dołączacie!
Słuchasz Kostkowego Radia.
I wanna be nowhere but here with you now. I wanna be one in this space. I wanna be tangled and wrapped in your cloud. I wanna be close to your face. Well, tomorrow can wait. Freezing time in this place till the sun is away. Like a magnet on me. I don't care what they say. We can do it our way. And if love's just a game, then come and play. Well, tomorrow can wait. Freezing time in this place till the sun is awake. Be like a magnet on me. I don't care what they say. We can do it our way. And if love's just a game, then come and play.
Słuchasz Kostkowego Radia.
I like the way you breathe, yeah, you look good on me. I give you everything without the guarantees. Sometimes I wanna lie, then you make me crack. Hold my face and say I made you laugh. I feel like I'm a part of something that's gonna last for the rest of my life. I'm coming out of the darkness, running. I'm stumbling into the light. You're free like the ocean. You're deep like the sea. You're wild like a river running through me. She said, hold me closer. The nights get colder. Come a little closer. You feel so good, you make me feel so good. You're free like the ocean. You're deep like the sea. You're wild like a river. You feel so good, you make me feel so good. It's like a fantasy. I thought it'd never be. I counted one, two, three, but you held on to me.